Kto tutaj jest? I tu jest Klarcia. I proszę Państwa, dziewięć osób, jeden Bóg. Pozdrawiamy Antidotum. Woo! Alleluja, bracia i siostry, witamy Was bardzo serdecznie.
Witajcie
Jesteśmy na... E, gdzie my to jesteśmy?
na oceanie.
Na oceanie. Jesteśmy na łodzi. Spełniło się moje marzenie. Zawsze chciałem z moją żoną popłynąć na jachcie.
Spełniłam marzenie męża. Tak.
Warto spełniać, mąż jest szczęśliwy.
Daję radę, daję radę.
Musieliśmy wspomagać żonę, ale słuchajcie, daje radę, nawet fale nie są takie straszne, a wieloryby jadły Sylwii z ręki przed chwilą, ale to było dopiero przed chwilą.
Tak.
Nie zdążyliśmy nagrać i wpadliśmy na pomysł, nagramy Antidotum.
Oj, oj, oj.
Za nami jest Teide. Nasz operator kamery pokaże, że jest tam ta najwyższa góra, szczyt to jest Teide. Tam byliśmy ostatnio z Krzysiem i tam nagrywaliśmy Antidotum, to było w marcu, czyli prawie rok temu, a teraz nagrywamy z jachtu, tego jeszcze nie było. Chwała Bogu, alleluja. Więc kochani, pierwsze czytanie mamy z Hebrajczyków z piątego rozdziału, jeden do dziesięciu.
Przepiękne słowa dzisiaj. Każdy arcykapłan z pomiędzy ludzi brany dla ludzi jest ustanawiany w sprawach odnoszących się do Boga, aby składał dary i ofiary za grzechy. Może on współczuć tym, którzy nie wiedzą i błądzą, ponieważ sam podlega słabości. I ze względu na nią powinien tak za lud, jak i za samego siebie składać ofiary za grzechy. A nikt sam sobie nie bierze tej godności, lecz tylko ten, kto jest powołany przez Boga, jak Aaron. Podobnie i Chrystus nie sam siebie okrył sławą przez to, iż stał się arcykapłanem, ale uczynił to ten, który powiedział do niego: Ty jesteś moim synem, ja cię dziś zrodziłem. Jak w innym miejscu: Ty jesteś kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Z głośnym wołaniem i płaczem za swych dni doczesnych zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, a gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Nazwany przez Boga arcykapłanem na wzór Melchizedeka. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki, alleluja. No i bracia i siostry, co my tu mamy dzisiaj? Mamy o kapłaństwie Jezusa, e, czyli widzimy tego Jezusa, który wypełnia to, co było w Starym Testamencie. Kapłani co robili? Kapłani składali ofiary Za grzeszny naród, czyli jakby tak, to były takie ofiary przebłagalne, czyli próbowali sobie ujarzmić bóstwo, tak bym to w cudzysłowie nazwał. Zresztą wiele religii pokazywało to samo zawsze, że kapłani byli po to, żeby sprawować jakiś kult. I nagle Jezus pokazuje, że jest pierwszym, najważniejszym kapłanem, który składa ofiarę, ale nie z czegoś, nie z kogoś, tylko z samego siebie. On mówi, to ja jestem ofiarą przebłagalną. I teraz zobaczcie, u Pana Boga przed Jego oczami nie ma nic więcej niż Jego Syn. Chodzi mi o wartość, że nie ma, nie ma kogoś, kto mógłby mieć, czy czegoś, co by mogło mieć większą wartość niż sam Bóg. No i y, Bóg tak zrobił, że właśnie posłał swego Syna, aby to On złożył samego siebie, aby to On umarł za wszystkie grzechy i zrobił to raz na zawsze. I to jest niesamowite, że nie, że On składa coś w ofierze, tylko składa samego siebie na drzewie krzyża. No i dlatego my wszyscy możemy korzystać z życia w wolności. I Bóg jest wielki. Teraz zobaczcie, mówimy o największej ofierze Pana i w tym samym czasie pojawił się kolejny wieloryb gdzieś tam przed nami. O, dzieci już oglądają wieloryba. Nie wiem, czy nam się uda go teraz nakręcić, czy nie, bo nie jest tak blisko łodzi. O, ale ja widzę go tam, ja jego płetwę widzę. O, jeden, drugi, jeden płynie na nas.
A jest, jest, jest.
Płynie dokładnie na nas.
Wow.
No to trzeci. O, three. Oh yeah.
Yeah. A, okej.
Tu wypłynął, buzię pokazał. Patrzcie.
Mhm. Bo jak ma ustawioną tą płytę, to patrz, patrz, patrz.
Ale fajne.
Może rzucić im jedzenie.
Nie, ja bym nie karmił.
Jakieś wieloryby, nie wiemy jakie. No Bóg nam pobłogosławił. Ledwo zaczęliśmy Słowo Boże czytać i już wypłynęły koło nas i otoczyły naszą łódź z każdej strony wieloryby.
To jest niesamowite.
To jest niesamowite.
Cała rodzinka, cudowne.
A po nie wypływaliśmy. No było z kilkanaście sztuk na pewno.
Tak.
No i to jest piękne. Płyniemy teraz dalej. No i nagrywamy dalej Słowo Boże. Co nas jeszcze spotka? Nie wiemy.
Dzisiaj mamy psalm sto dziesiąty.
Dzisiaj mamy psalm.
Rzekł Pan do Pana mego, siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów podnóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła z Syjonu. Panuj wśród swych nieprzyjaciół. Jesteś kapłanem, tak jak Melchizedek. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości, z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Ty jesteś kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. I ten psalm jest naprawdę niesamowity.
I to, w jakim miejscu my jesteśmy przez Jezusa Chrystusa postawieni, kim On jest dla nas i co dla nas czyni jako kapłan doskonały, na wieki, na zawsze. Zobaczcie, że wszystko jest poddane Jezusowi. Wszystko. Wszystko, co jest też tutaj dzisiaj akurat ten psalm pokazuje, że wszyscy wrogowie są pod, pod nóżkiem stóp Jezusa. Wszyscy wrogowie. Każdy wróg w twoim życiu, cokolwiek to jest, jest poddany Jezusowi Chrystusowi. On jest panującym kapłanem i mi to ciągle coraz głębiej pokazuje yy, wolność w Bogu, ale też właśnie to, co mam w Bogu, że każdy mój wróg, mój nieprzyjaciel, jakikolwiek lęk, jakakolwiek słabość, niemoc, yy, jakikolwiek grzech jest pod nóżkiem Chrystusa. Jezus panuje, a przez Jego krew, przez Jego śmierć i zmartwychwstanie nie ma to władzy nad Tobą, nie ma to władzy nade mną, nad moim życiem. I Pan, dzisiaj dla mnie ten psalm pokazuje, że Pan odmienia mój los. Pan odmienia mój los. Pan odmienia Twój los dzisiaj. I popatrz dzisiaj tak na to słowo, że Pan odmienia Twój los. Powołuje Cię do tego, by Twoje życie było pełne Jego świętości, Jego blasku świętości, wolności, która pochodzi od Niego i tego, że On jest właśnie panującym Bogiem ponad wszystkim, co dzisiaj Ciebie przerasta, co dzisiaj Ciebie przygniata, co jest dzisiaj trudem i co jest Twoim wrogiem. I Pan przy, poprzysiągł i tego nie odwoła. To, co mamy w Chrystusie, jest nieodwołalne. I od dzisiaj możesz zacząć żyć w nowy sposób, zupełnie na nowo, z nowym myśleniem, z nowym patrzeniem, z nowym działaniem, z, nowym, z nową siłą do podejmowania decyzji, z nową mocą, mocą Bożą. Bóg tego dla nas dzisiaj chce i to pokazuje nam i w pierwszym czytaniu, i w dzisiejszym psalmie. Pokazuje nam dzisiaj nowe rzeczy. Następuje dzisiaj przełom i przyjmij ten przełom dla swojego życia, dla swojej codzienności. Przyjmij dzisiaj przełom, bo to dzisiaj mówi słowo. Amen.
Amen. Co czytamy dalej? Yy, mamy aklamację znowu z Hebrajczyków cztery dwanaście. No, więc to chyba działa tutaj w wyjątkowy sposób. Żywe jest Słowo Boże, skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Yy, cały czas nam Bóg przypomina, że to właśnie Słowo Boże jest tym kluczem do yy, też do, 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 do tego, by wiedzieć, co w moim życiu jest prawdą, a co jest fałszem. Bo Bóg chce to oddzielić, żebyśmy żyli pełnią prawdy. Pamiętacie, mówi, że to prawda wyzwala, a, a nie fałsz. No, gdzieś to jest dla nas oczywiste, ale Słowo Boże dzisiaj to przypomina. Słowo Boże mówi, to właśnie e, Słowo jest tym kluczem do tego, żeby umieć rozpoznać, by umieć rozeznać, by, by wiedzieć, co jest naprawdę też w moim sercu. No bo zobacz, mówi, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. A my wiemy, że Bóg mówi, prawdę zapisałem w twoim sercu, więc potrzebujesz Słowa Boże, Słowa Bożego, które rzuci światło, tak jak to słońce na nas i, i w tym słońcu mogę zobaczyć prawdę lub fałsz o sobie, nie? Mogę zobaczyć yy, w jasności lepiej widać, nie? I Bóg mówi, niech twoją jasnością, niech twoim światłem będzie właśnie słońce, a ono pomoże osądzić twoje pragnienia i twoje myśli, by można było żyć zgodnie z tym, co Bóg zapisał, a tylko to jest droga do wolności, do obfitości. Amen. No i teraz mamy dzisiaj, yy, z Ewangelię mamy z Marka, z drugiego rozdziału osiemnaście do dwudziestu dwóch.
Uczniowie Jana i faryzeusze mieli właśnie post. Przyszli więc do Jezusa i pytali: dlaczego uczniowie Jana i uczniowie faryzeuszów poszczą, a twoi uczniowie nie poszczą? Jezus im odpowiedział: czy goście weselni mogą pościć, dopóki Pan młody jest z nimi? Nie mogą pościć, jak długo mają pośród siebie Pana młodego. Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy w ów dzień będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania. W przeciwnym razie nowa łata obrywa jeszcze część ze starego ubrania i gorsze staje się przedarcie. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie wino rozerwie bukłaki. Wino się wylewa i bukłaki przepadną. Raczej młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Słuchajcie, to jest piękne, bo wchodząc na łódź mówiliśmy o bukłakach.
Chwała Tobie, Panie.
Tu też mówią, że szklanka e, sangrii pomaga w tym, żeby ktoś jak ma problemy lokomocyjne, o, szklanka sangrii, żeby, żeby te problemy nie przeszkadzały, a są wśród nas osoby, które mają takie problemy, więc rzeczywiście widzą, że to pomaga. No i to jest piękne w Panu Bogu. Ale słuchajcie, z tymi bukłakami to jest taka rzecz dotycząca no, czasów, zmiany. Jezus przyniósł zupełnie nowe i teraz zobaczcie, nic się nie zmieniło, bo powiedział, ja odchodzę, przychodzi Duch Święty. I co robi Duch Święty? Duch Święty ciągle przynosi nowe. Nowe dla Kościoła, nowe dla twojego życia, nowe dla społeczności ludzi, nowe dla, dla w ogóle, no, dla wszechświata. Ciągle jest nowe. Rodzą się nowe gwiazdy, w ludziach rodzą się nowe pomysły. I oczywiście w tym Bożym zamyśle to będą tylko dobre pomysły. Bóg też za tymi pomysłami daje sposoby ich realizacji. Bóg też pomaga i sprzyja człowiekowi w tym, by mógł przekraczać to, co jest nieprzekraczalne. Ale co to potrzebuje? To wszystko potrzebuje nowego wina.
Ja muszę nalać nowego wina i muszę, uwaga, żeby to nie pękło, stać się nowym bukłakiem. Ja muszę stać się nowym pojemnikiem na nowe wino. Muszę stawać się nowym człowiekiem i to jest mój wybór. Bóg chce to zrobić. Słowo Boże daje sposób, jak to zrobić, ale to ja muszę chcieć. Jeżeli ja będę chciał, dokona się zmiana właśnie we mnie. I Panie, bądź błogosławiony, bądź uwielbiony i wywyższony, bo jesteś Bogiem świętym i wielkim. Panie, dajesz nowe. Ty, Panie, pozwalasz przekraczać samego siebie. Dajesz, Panie, nowe doświadczenia i też, Panie, współpracujesz z człowiekiem, który pójdzie za Tobą.
Czyni z nas nowe stworzenia. Daj nam, Panie, nowe serce, serce z ciała, abyśmy wstępowali według Twojego serca, Twojej, Panie, Twoich myśli, Twojej Święty, święty,
Wielbię Cię i błogosławię. I tak, Panie, modliliśmy się wtedy, modliliśmy się o, za całą Hiszpanią, Panie, na szczycie yy, Teide, na najwyższym szczycie. Tak teraz, Panie, tu z oceanu chcemy modlić się nad całym światem. Wszędzie, gdzie te wody docierają.
Ogłaszamy, Panie, blask Twojej świętości, Twoją świat, Twoją świętość nad każdą osobą, też nad tymi pogubionymi ludźmi, których tutaj widzimy, których tutaj spotykamy, którzy, Panie, są w niewoli, aby zobaczyli Ciebie wolność w Tobie, aby ich oczy przejrzały, aby ich uszy usłyszały, aby ich serca poznały, że Ty jesteś Bogiem, Jesteś wspaniałym arcykapłanem na wieki i jest to nieodwołalne.
Panie, ogłaszamy Twoje błogosławieństwo nad każdym człowiekiem. Shigala mala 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 kere bede beserkei ura malaker aha salakia shia lamai shebei dushi mama brakel atere kia lalaish laire beshekere men diodo shodia mai ura manan kalhatara kasalabadai etredebei. Wielbimy Cię, Panie, i błogosławimy. Jesteś Bogiem wielkim i świętym.
Twoje słowo, Panie, jest nieodwołalne, trwa na wieki.
I Panie, niech Twoja chwała poszerza się, niech Twoja chwała, Panie, przenika cały świat.
Święty, święty, święty Bądź uwielbiony, Panie, bądź uwielbiony.
Niech Twoja chwała, Panie, przenika oceany, morza, rzeki. Niech Twoja chwała przenika góry i pola, doliny, Panie.
Chwała Tobie, święty.
Niech wszystkie miasta, Panie, doświadczają Twojej chwały.
Uwielbiamy Ciebie, Panie, w Twojej majestacie, w Twojej wielkości, w Twojej świętości.
Niech Twoja chwała, Panie, dzisiaj dochodzi do Los Angeles, Panie.
Uwielbiamy, Panie, Twoją wielkość, Twoją wielkość, potęgę i moc.
Niech tam też się dokonuje przełom i wszędzie tam, gdzie ludzie cierpią z braku poznania Boga, z powodu odrzucenia Słowa Bożego, a tym samym odrzucenia Słowa, ludzie cierpią.
Chwała Tobie, Święty,
Niech Boże rozwiązania wchodzą w te miejsca. Panie, bądź błogosławiony, bądź uwielbiony i wywyższony. Chwała Tobie, Jezu. Amen.
Amen.
I słuchajcie, ja mam obraz, że Bóg komuś dzisiaj raka zabiera i to jest taki rak rozsiany w całym ciele. I Bóg go dzisiaj zabiera. Ta osoba będzie się od razu czuła dobrze, a potem badania potwierdzą, że dokonał się cud. Chwała Tobie, Jezu.
Chwała Tobie, Panie. Ja miałam obraz takich złotych skrzydeł otulających kogoś. I właśnie to jest to doświadczenie tego blasku chwały Bożej, która otacza teraz wiele osób, które mają właśnie to doświadczenie takiego otulenia, przytulenia, właśnie Bożego takiego otulenia, które odnawia, które buduje i daje nowe życie. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie. Bóg też przychodzi do żony, która straciła no, małżeństwo, tym samym rodzina się rozpadła przez to, że właśnie mąż był marynarzem, pływał, no i to się wszystko porozwalało. Ale Bóg mówi, że chce odnowić teraz. Teraz przede wszystkim odnawia Twoje serce zranione Odnawia też poranione jego serce i Bóg wlewa nowe wino. Ale Bóg mówi, stań się dzisiaj nowym bukłakiem. Ja dam nowe wino, ale stań się w myśleniu nowym bukłakiem. Otwórz się na to, co Bóg może zrobić, co po ludzku jest niewykonalne. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie. Ja mam też e, obraz tego, e, że Pan Bóg daje komuś e, nowy rower. Nowy rower.
Amen.
Chwała Panu.
Ja to biorę. <laughs> A jeszcze, słuchajcie, jest jeszcze jeden obraz mam, że Bóg zachęca kogoś do przekroczenia, że te nowe bukłaki też, ta nowe, nowe wino, to jest to, że Bóg daje komuś odwagę do zrobienia czegoś, co, co, co dzisiaj cię przekraczało. Bóg mówi, odważ się być nowym bukłakiem, ja dam nowe wino, ja dam nowy silnik, ja dam nową moc i zobaczysz, że to pokonasz. Chwała Tobie, Jezu.
Panie, też ostatnio ktoś uszkodził sobie piszczel. E, mamy obraz, że właśnie Pan Bóg uzdrawia to miejsce, uzdrawia Twoją kość. Chwała Tobie, Panie.
Ktoś był też zły na nas, że nie było parę dni antidotum, a teraz też lekka złość, a to oni sobie odpoczywają, tak? Ale Bóg teraz uzdrawia Twoje serce i też czujesz teraz, że, że, że jest takie wybaczenie w Tobie, zgoda na to, że my też musimy odpocząć. Panie, dziękuję Ci za to, że Ty właśnie zmieniasz myślenie. Dziękuję za, za Gronków, którzy nam tak szybko dali taką ofertę, że mogliśmy wyjechać, Panie. To trwało wszystko półtorej doby, żeby się zdecydować, kupić bilety. Dałeś nam bilety. I Panie, sprawiłeś, że możemy teraz odpoczywać w słońcu, co było nam naprawdę potrzebne. Bądź, Panie, błogosławiony, bądź błogosławiony w naszym małżeństwie, w naszej miłości, w naszej rodzinie, w naszych dzieciach, w naszych wszystkich przyjaciołach, no i we wszystkich z Antidotum. Jezu, bądź uwielbiony i wywyższony. Tobie wszelka chwała i cześć na wieki wieków. Amen! No i co? Do zobaczenia, jak się uda jutro. Idziemy jeszcze w nocy na Teide. Pa!
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.
Ten oto zamek nasze dzieci chcą nam kupić na dwudziestą piątą rocznicę ślubu? Na trzydziestą, dobrze. Na trzydziestą rocznicę ślubu zaprosimy Gronków.
Nagrałeś to. Dobrze.
Okej, okej. Pozdrawiam Antidotum! Cześć wam!